Witam wszystkich z tej strony Mafia Rolnik. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj robimy bizona z056 super z Lego. Oczywiście no, będzie nam plansza tutaj potrzebna. Oczywiście pierwszy to nasza plansza. I tu jeszcze weźmiemy sobie, proszę bardzo, o, to jest do tyłu. I tak, bierzemy sobie takie dwa klocki, proszę bardzo. Jeden montujemy tak, drugi tak. Oczywiście. Tu gdzieś na boki zakładamy. No. Dobra. To tak. Bierzemy klocki. Układamy tutaj nasze całość bizona. Oczywiście to jest tam proste, jakby już, bo sam go projektowałem, przerabiałem, bo chciałem, żeby wyszło bardzo dobrze. A zaraz, zaraz, bo tu chyba tak. Kurde, bo ja się zaraz gubię. Cyk. Tutaj jedno będzie mnie tutaj. Będzie tutaj na pewno. Cyk. Kolejne i dobra. Czemu ja tu zostawiłem ten odstęp? Bo tutaj, proszę Państwa, będzie do naszego bizona tutaj się znajduje. No tu się akurat znajduje ten rura, będzie się znajdowała, jak już. Cyk. Kładziemy, robimy w ten sposób oto.
I tak, robimy przód oczywiście jeszcze. No. Tu idzie, proszę pani, bardzo siedzenie. O. I na bizona reflektory. Jeszcze był chyba panel sterowania. Dajemy sobie jeden z liczników, który sobie znalazłem. I teraz drabineczka oczywiście. O. I co teraz? Na przodzie jeszcze coś się powinno znajdywać. O, coś takiego. No i oczywiście światła. Tu. Tutaj. Ale czy ja czegoś tu nie pomieszałem? A dobra, w sumie nieważne. A, znalazłem. Bo to pomyliłem. Tu to było od siedzenia. To teraz robimy nasze... No, kurde. Mi się zawsze zapomina. Przednia oś. Na niej będzie się znajdywać zaczep oczywiście do bizona. Tak. Tu jeszcze po bokach musi być to. I... Kurde. Dobra, jak już to daszek jeszcze zrobimy. Ale to tak było? Nie, to chyba tak było. O. I tak ośkę to mamy. Musimy do niej dać. O.
Wsadzamy w to miejsce. I dobra, musimy zrobić jeszcze tutaj do tyłu. Także bierzemy ton. Tak robimy. Tak jeszcze raz. A nie, bo jeszcze pod spód coś trzeba dać. Cyk. Teraz tak. Proszę bardzo. Jeszcze koła. Jeszcze podwyżeczka. Proszę bardzo. Tak? To było chyba tak. Jeszcze tu muszę obłożyć u dołu, to do bizona jeszcze trzeba światło tylne zrobić. Cyk. Cyk, to są stawki. Bierzemy takie czarne, o, bo czarny to taki charakter dodaje jakby. Ale już. I teraz po kolei. Stopu idą tak. Tak. I kierunkowskaz, proszę bardzo, z tej strony, z tej. No i nasz bizon gotowy, jak widać. Także do bizona jeszcze trzeba coś zrobić. Oczywiście header, bierzemy sobie dwa idealnie ułożone części. Bierzemy to jako takie zęby, co tną te zboże. Cyk, chodzi o trójkąty, czyli takie, są trójkąty takie jakby. Znaczy nie trójkąty, tylko takie o. To one mają służyć jako takie, nie wiem jak to się nazywa, takie zęby, co to chwycą przy zbożu, żeby dobrze się cięło chyba. Coś tak pomaga, to nie wiem jak się nazywają, muszę zapytać chyba wujka. No. I oczywiście header zrobiony. I jeszcze na to przyczepkę, cyk.
Cyk, proszę bardzo. Jeśli Wam się pomysł spodobał, to oczywiście zapraszam, możecie z niego skorzystać. I to nasz bizon gotowy. Szykujcie się do odcinka żniw z Lego Farmy, bo niedługo będą. Na razie to odcinek będzie redle ziemniaki będę i muszę gnój wywozić od krów. Sąsiad będzie mi w 30 kabinę zdejmować. No. Także na razie dzięki, cześć i w ogóle pa.
Guma pękła w bizonie, na dworze okropny skwar. Żniwa jeszcze nieskończone, kłos na polu będzie stał, więc już działaj, a nie wódkę chlasz. Przyczepa moja dziurawa, bianko trzeba zalepiać. Zboże sypie się już wszędzie, przecież tego nic nie będzie. Workami trzeba zatkać wszystko wraz. Ten wielki bizon, czerwony bizon wjeżdża na pole tu z pełną dzidą. Ten wielki bizon, czerwony bizon kosi do rana jęczmień i żyto. Ten wielki bizon, czerwony bizon wjeżdża na pole tu z pełną dzidą. Ten wielki bizon, czerwony bizon. Ja!